Witam was wszystkich serdecznie już w kolejnym odcinku Minecraftowy Świat. Dzisiaj, jak obiecałem w wcześniejszym odcinku, o, regeneruje nam się mapa, wybierzemy się, gdzie to jest? Albo tam, albo tam, gdzieś w góry. Gdzieś w jaskini byśmy sobie może domek nowy stworzyli. Albo nie wiem, no cóż, tutaj o, mamy tak o, nasz magazyn. Tam jeszcze kawałeczek niedokończony. Bo, a no, nie no, mamy drewno, ale nie chce nam się teraz tego robić, to za filmem zrobimy, za nagraniami. Dobra, no to możemy wyruszyć w podróż. Ale nie, wyruszymy rano. A, i to zrobiłem taką, o, jakby toaletkę. O, moja toaletka. O, no i w sumie idziemy najpierw w kimę. Dobra, mamy dzień. I wyruszamy w podróż. Tylko zapomniałem, gdzie to było. Moment. Gdzie można iść na jakieś góry? O, tam pójdziemy. I możliwe, że się tam osiedzimy. Lub wrócimy do naszego domku. I mam zamiar albo w tym, lub już na wstępnym odcinku wybrać się no, do Netheru. No. I w sumie to tak, byśmy poszli do Netheru i. No i coś jeszcze byśmy mogli zrobić ciekawego, tylko do końca nie mam pomysłu na budowę. W początku myślałem, żeby sobie taką wieżę jakby strażniczą zrobić. No idziemy zobaczyć tam. W sumie to by nie był zły pomysł taką obok domku wieżę, potem następny domek. Jakiś na coś innego, na przykład taki... O, farmę na przykład, tylko nie wiem, czy nie zrobić sobie domu w tym, no, wieży i nie ten, i nie porzucić tamtego, a tu zrobić sobie farmę, wszystko.
W sumie zobaczymy w następnych odcinkach, co nam przyniesie świat. Aha, i jeszcze jedno. Taki bonusik, bo mam zamiar kręcić jeszcze jednego let's playa. Też z gry Minecraft, ale będzie inaczej. Wszystko będzie inne. Ludzie się zmienią, ludzie dojdą. W sumie no nie odejdą, bo nie ma ludzi. Ale będzie, mam nadzieję, że będzie fajnie. I zastanawiam się, czy jak wrzucę, to chyba, żeby nie było, czwarty odcinek teraz, jak tego wrzucę, to już jak czwartego wrzucę, zacznę nagrywać nową serię. Oczywiście tej nie porzucimy. I w sumie będziemy nagrywać dwie. Więc od razu mówię, że będzie gorzej. I przepraszam was, że wcześniej trochę musieliście czekać na kolejny odcinek, lecz po prostu nie miałem czasu na to. A jak wcześniej wrzucałem coś, no po prostu błędy mi wyskakiwały. Ale jak już naprawiłem, sprawdziłem, wrzuciło się wszystko. Wszystko jest dobrze teraz. I znowu zacznę wrzucać, nagrywać. I mam nadzieję, że tak zostanie. Dobra, to zrobimy tak. Ja to wyrównam, bo już tyle, co chciałem powiedzieć, powiedziałem. I się widzimy. Yo! Nie uwierzycie, co zobaczyłem. Tu mamy złoto. Tak se kopię, kopię. A tu coś takiego zauważyłem, więc postanowiłem to sprawdzić. Nie wiem, bo nie grałem wcześniej w Minecrafta, nie czytałem, co doszło w nowych wersjach, a więc mnie to, powiem wam, zdziwiło. Niby tam mam tory jakieś, tu jakieś dalej tory, pourywane. <gasps> O, w sumie fajnie tu. Au. Ale dobra, za niedługo wracamy. Okej, na chwilkę jeszcze jesteśmy, bo postanowiłem zwiedzić tą jaskinię z wami. Więc idziemy zwiedzać. Moment. Ja gram sam. Jestem sam w tym świecie. Co to ma być?
Moment, tam coś pisze, żebym nie zginął. Odejdź stąd lub zgiń, marny człowieku, demon czasu. Oj, zaczynam się bać. Prawdę mówiąc. O, o. Ale chyba mi nic nie grozi, co nie? Jak myślicie? Co? No dobra. To zanim pójdziemy, założymy sobie zbroję. I w sumie możemy zwiedzać tą jaskinię. A, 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 a! A, a, a. Gdzie jestem? O, moja głowa. Co się stało? O Jezu. Ach. Czuję się, jakbym spał parę tygodni. A co? To nie moje rzeczy? Nie wiem w sumie już. Zapomniałem. Pamiętam jaskinię. I ten napis. Tam był napis jakiś. Ale nie pamiętam, co tam pisało. Teraz muszę przeżyć. Będzie w sumie ciężko. Zmęczony strasznie jestem. Ach, sprawdzimy, co tu jest. Wszystko mnie boli. Dynię będę miał. O Jezu. Rzeczy nic nie mam. Po co mi to? Ale sobie przypomniałem, kim byłem kiedyś. Wiem, że kiedyś byłem drwalem kiedyś byłem. To pamiętam. Dobra. W sumie po co ja zbieram te dynie? Wystarczy mi jedna.
Nie, bo nic kompletnie nie widzę. O Jezu. O. Co to takie? Czarne. Czemu ja w ogóle przeżyłem? I jak to się stało, że ja gdzieś spadłem? Och. Zresztą nie pamiętam już nic. Pamiętam jedynie tą jaskinię, mój stary domek i to wszystko w sumie. Och. Po co idę rozejrzeć się, co tu mam? Bo mnie... Co to jest? Nie, nie, ja się boję. Wezmę broń i idę. W sumie nikogo wokół nie ma. Można wejść. A moment, zjem sobie coś i wchodzę. Halo? Jest tutaj ktoś? Halo? Jest. Ktoś tutaj mieszka? Halo? Halo? Wygląda to jak pokój z wanną. Czy z taką sauną? W sumie nie wiem. Ładny widok. A, aha, tutaj inne szkiełko jest. Nie będę nic ruszał, bo to nie moje. No, o, jeszcze tu jest pokój Bartek One. W sumie ten pokój taki ubogi. Czekaj, bo się... To powinno być w sumie gdzie indziej, żeby się nie podpalił. Nie wiem. Ale nie wygląda, jakby w tym domu było, nie wiem, jak mieszkałby ktoś. Niby jest podpisane, ale tu jest pusto. W sumie chyba się nie zezłości, jak przenocuję tutaj parę dni. Tutaj jest taka jakby jaskiniowa szklarnia.
Bogaty w nasiona to on nie jest. O. Co tam? Czy tu jeszcze coś jest? Chyba się nie zezłości, jak mu wszystko posprawdzam. Pusto. Ale zostawił po sobie węgiel. Jakby gdzieś poszedł w podróż. Ale w sumie to się nie trzyma wszystkiego kupy. Żadnego listu. Nic. Ja nie wiem, ale pójdę się rozejrzeć. Może coś jeszcze dziwnego spotkam. Bo to wszystko jest dziwne. O Jezu. Wysoko. O Jezu, Jezu. Nie, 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 nie. Ja się boję już wysokości. Z jednej spadłem. Nie wiem jak to. Demon czasu tam było. Może on to zrobił. Ale jak? Jeszcze mi pomógł przeżyć? Czyż on nie chciał mojej śmierci? Przecież sam napisał wyraźnie: odejdź albo zgiń. Ja żem się go przecież nie posłuchał. Powiedziałem, że zwiedzę tą jaskinię. Nie wiem, może on coś ode mnie chce. W sumie robi się już późno, więc wrócę i się tam u niego prześpię. Mam nadzieję, że nie zauważy, że jest ktoś inny. Nie no, w jego pokoju chyba nie będę spał. Tutaj w sumie się wyśpię. To idę spać. Wypoczęty. Pozwolicie, że wezmę sobie kąpiel. Trzeba się wykąpać, umyć się. No i teraz wyglądam na świeżego i pachnącego. W sumie może być zimno. To wezmę sobie to, no, pancerz, te ciuchy, czy jak to tam można nazwać.
Akurat starczyło. O, i mogę iść. Zobaczymy, czy nie wrócił. Nie ma. Nie wrócił, a więc... Ale zdaje mi się, że wróci za parę dni. Na pewno wróci. No chyba, że poszedł jakby opuścić to miejsce. Tak jak ja to zrobiłem, że opuściłem swój dom i poszłem w góry. O Jezu, aż mi ciarki przychodzą. Ale cóż, co mogę teraz o, idę po drewno. Mogę iść po drewno. W końcu jestem drwalem. To w końcu na tym się znam. No i mój dziadek, pamiętam, że mnie uczył być farmerem, bo on był farmerem, więc mnie uczył tych podstawowych. Jak sadzić, jak przerabiać, jak robić chlebek. W sumie mogę pomóc. W sumie jemu, sobie sam. Bo ja farmy nie mam, on ma. Zasadzę, zrobię sobie jedzonko i zjem. Mam nadzieję, że zły nie będzie, że się tak jakby ugościłem u niego bez jego zgody. Dobra, uzbieramy na 10 i idziemy. Dobra, mamy 10. W sumie to już jest pościnane. Dobra, to zaczniemy kopać. Hop, hop. Duże drzewo to chyba trochę nie było. Ale dziwnie tutaj. Czuję się, jakby ktoś przez cały ten czas mnie obserwował. Jezu, co to jest? O, dziwnie. Ja bym zwidy miał. Ja już nie rozumiem tego wszystkiego. O, jak mnie wygoni, to se tu przyjdę zamieszkać. Jeśli on jeszcze tam przyjdzie. W sumie mógłbym mu wyremontować to troszkę. Może, nie wiem. Albo nie, lepiej nie. Może on jest jakiś...
Psychiczny. Może będzie chciał mnie zabić. Ja jeszcze mu wyremontuję chatę? Nie. Tak się bawić nie będę. Kurde. Nic z tego nie rozumiem. Żyłem sobie w swoim świecie. A tu nagle jakiś demon czasu czy czegoś tam grozi mi, że mam odejść z tej jaskini, bo mnie zabije. A ja się go nie posłuchałem. No i tak jakby chciał mnie zabić. Ale nie wiem, czy mu nie wyszło, czy mnie po prostu ocalił, bo do czegoś mu jestem potrzebny. Nie wiem, może ten Bartek jak przyjdzie, gdziekolwiek jest, czy jeszcze żyje, pogadam z nim, może on coś o tym będzie wiedział. Najbardziej wiem, skoro jedna osoba tu istnieje, może istnieje druga, a może i trzecia. Muszę znaleźć poszukiwacza przygód. On poszukuje dużo rzeczy, wędruje cały czas. On coś o nim powinien wiedzieć. Ale jest mały jeden problem. Teraz to ja się zgubiłem. O, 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 kwiatki, kwiatki, kwiatki. Kwiatki nam się sprzydadzą. Jedzenie. Póki nam nie urośnie tamto, co zasadzę, to mogę, nie wiem, wrócę do domku i co ja będę robił? I nic w sumie. Nie wiem. Zaraz idę do domu. No, idziemy do domu. Halo? Bartek? Jesteś? Chyba jeszcze nie wrócił. Ale już sobie przygotuję. W sumie to mi nie jest potrzebne. O, mięsko sobie podgrzeję, bo surowe takie, no niezbyt dobre. Niech się podgrzeje i zaraz je wezmę. Dobra. W sumie mogę iść spać. No, to ja idę spać. Pa. Pa, kocham was wszystkich, którzy o mnie myślicie.